Dzień dobry, cześć, siema, elo, witam, ahoj, serwus, czołem, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. No, ja muszę przyznać, że się bardzo poważnie zdenerwowałem. O, bo patrzcie. Mamy tu se normalnie filmiki z czwartej serii y, moich filmików i pa, po kolei zrobię. I zaraz zobaczycie, że czegoś tu brakuje. I yy, to jest głównie powód mojego zdenerwowania, tyle ja powiem. O, tu już jest piąta. I brakuje konspiracji twarożkowej. I ja nawet nie wiem, kto to zrobił, bo mi powiadomienie żadne nie przyszło ani nic. Ja jestem bardzo poważnie zdenerwowany. Albo to zrobił YouTube, albo ci agresywni ludzie, co rządzą tym twarożkiem, tyle ja bym chciał powiedzieć. I yy, oni zatajają prawdę, bo wy tam słyszeliście, jak komentowałem to, że lekki twarożek nie może być bardziej lekki, jeżeli jego energia jest niższa. Może być co najwyżej słabszy albo mniej energetyczny, ponieważ energia nie posiada masy. I ja to wszystko tam ładnie, dokładnie tłumaczyłem, tylko jedyne co do czego można się tam przyczepić, to bardzo yy, mierny przykład tego, jak ja tam ważyłem to i obiecuję, że ten filmik będzie miał V dwa wersję i poszukam tej mojej wagi takiej, co, co do grama normalnie liczy. I ja proszę, aby się już takie sytuacje więcej nie powtarzały. Ja w tym momencie dzwonię na policję. O. Ale ten tablet duży. O. Halo, policja. Nie odbierają. Tak w ogóle to miał być taki śmieszny sketch, a pewnie jest nieśmieszny, tylko taki zupełnie beznadziejny, hach. Ale to podkreśla właśnie powagę tej sytuacji. Ja tu robię profesjonalny materiał, tak samo profesjonalny jak reszta moich materiałów. No, wiecie, jakie są moje materiały profesjonalne. Szczególnie na przykład takie ga- Gamepla U E w wersji A C dwa. A tu jeden człowiek z drugim normalnie e, robi taką sytuację i właśnie nie wiem, kto to zrobił, bo mi tutaj nic nie przyszło. O, mogę nawet pokazać elegancko.
Pa. Tutaj są moje ostatnie powiadomienia. I ja się pytam, jak to jest możliwe, żeby zatajać prawdę? To się, to nawet nie może się mieścić w granicach poprawności politycznej, no bo jak nauka i poprawność polityczna, a te twarożki są zakłamane. I ja zrobię tutaj konfrontację V dwa. Się zastanawiam, czy do czwartej serii to wrzucę jako taka enklawa taka, czy już do piątej. Ale musicie zrozumieć tą powagę sytuacji. O, ja jeszcze do YouTube'a chcę się przyczepić. Proszę ja was. O, tu jest właśnie, o, mój drugi filmik o twarożku, gdzie wszyscy zacieszali z nazwy, ale ja musiałem taką dać, żebyście wiedzieli, jaki to jest twarożek. I patrzcie tu. Oczywiście tak, daję sobie sam unlajki. Ja się zastanawiam, a, a ja wiem, kto ty jesteś, ten, kto ty... To jeden zawsze taki kolega daje. W sumie nie kolega, bo go nie znam, ale posłuchaj kolego, tu się nie daje un-, y, lajków w górę, tylko unlajki same, tak na przyszłość, żebyś wiedział, nie? O, i patrzcie, i ja tu miałem dwadzieścia łapek w dół i ten YouTube niegrzeczny, niewychowany mi zrobił, że są tylko trzy. I ja się pytam, o, jest nawet tu info, że pierwszy filmik o twarożku zniknął. I ja się pytam, jak to jest możliwe. O, to będzie taka drama łączona, że o, że YouTube mi tu zrobił takie coś, że like mi ukradł złodziej. Ja, ja cię właśnie też YouTubie podejrzewam, że mi ten filmik ukradłeś, ale nie mam żadnych dowodów. Poza tym to jeszcze mogą być te, co ten twarożek robią oszukany. I wszystko wyszło na jaw, widzicie? To jest ostateczny dowód. Pamiętajcie, że za mówienie prawdy zawsze jest najwięcej problemów. O, i w sumie to ja już nie wiem, co mam mówić, bo się zapowietrzyłem i się tak zdenerwowałem, że aż zapomniałem. Ale ta drama, proszę was, ja się postaram, aby była rozprzestrzeniona na cały wszechświat normalnie. Tutaj już nie ma żartów, tyle ja wam mogę powiedzieć. I no. Pamiętajcie, żeby dawać unlajki, ty kolego, co mi dajesz cały czas łapki w górę, to też to pamiętaj. Tu się nie daje łapek w górę i nie wiem, co ch- tym chcesz osiągnąć, bo zobaczcie, musicie mnie wspomagać z łapkami w dół, bo YouTube kradnie. Ja już przecież z nim walczyłem raz w moim przedpokoju Fame M M A trzy, oryginalne, niepodrabiane, a tu takie rzeczy. No i dalej się wzoruję na moim ulubionym twórcy, aż muzyczka się z wrażenia zatrzymała. I do widzenia.